Czy wiedziałeś, że rozbiór Polski planowano już 100 lat przed pierwszym zaborem? W 1656 roku, w czasie potopu szwedzkiego, zawarto tajny traktat w Radnot. Szwecja, Siedmiogród, Kozacy i Brandenburgia chcieli podzielić Rzeczpospolitą. W spisku brali udział niektórzy przedstawiciele litewskiej magnaterii, jak choćby Janusz Radziwiłł. Sygnatariusze zobowiązali się do wspólnego ataku na Polskę. Podział ziem miał wyglądać następująco. Król Szwecji, Karol Gustaw, chciał między innymi Inflanty, Kurlandię, Prusy Królewskie, Kujawy, północne Mazowsze oraz Żmudź. Brandenburgii zależało na Wielkopolsce oraz Warmii. Chmielnicki liczył na utworzenie niepodległego państwa kozackiego. Janusz Radziwiłł zaś miał objąć tereny województwa nowogrodzkiego, które częściowo i tak posiadał. Reszta ziem miała przypaść Jerzemu Rakoczemu. Książę Siedmiogrodu planował utworzyć Królestwo Polskie pod własnym zarządem. Mimo wkroczenia wojsk Rakoczego na tereny Rzeczpospolitej i ciągłej walki ze Szwedami, planowany rozbiór nigdy nie wszedł w życie.